Żebyśmy zagrali coś, a nie żebyśmy się rozwalili.
Dobra. To się skup, kurwa.
<laughs> Nie, no to jest głupie, no nie.
Patrz, wszyscy będą w dolinie, a my pojedziemy tak i będziemy tu na hula grać, bo nikt nie będzie w city. Serio.
No jebałem się znów, la la li la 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 rano
Skupcie się, kurwa.
To my takie rzeczy na U3 powinniśmy robić, nie dwa.
król, teraz żul, la la li la la la.
Skup się.
<laughs> Mam wrażenie, że to jest za mocne.
Pojedziemy tam, gdzie będzie ich mniej. O. Snapik, snapik.
No właśnie widzę. No, wszyscy tu są.
To w leoparda, w leoparda, w leoparda, w leoparda, w leoparda. Po drodze grilla oprawimy. Dawać, dawać, dawać. Grilla z bani i jedziemy w Leo.
No, Rysiek to oprawi, co najwyżej to siebie.
I gramy pod nimi, gramy pod nimi, gramy pod nimi. Same fragi są tutaj, dawać.
Jebać Saharę, 4 piwa, lecę dalej!
Kurwa, dostałem traka. Tu jest hulldown, tu jest hulldown jak coś, patrzcie, tu jest hull, tu jesteśmy safe. Tu jesteśmy safe.
Zajebałem się znów, la la li la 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 la.
<laughs> Nie mogę strzelać, bo Rysiek XD.
No i co, no i co, no i co, no i co?
Ale oni wszyscy się cofają po nas!
La la li la la la.
To zjedź trochę w dół do hula, żebyś stał.
Ja mam hula, tylko nie mogę zrobić hula do wszystkich, wiesz?
Hula hola!
Dobra, no dobrze jest. O to chodzi właśnie.
Hula hula!
Nie daj się zepchnąć tylko. Trzymaj go.
No to będzie ciężkie.
Rysiek, daj!
Nie mam jak.
Rysiek, pomóż ZT. Dobra, dzięki.
Daję.
Już jadę.
Dobra, bejtuję, bejtuję, super.
La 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 la.
Ja wysoko nie pikuję, bo bezeta.
No nie, nie, nie.
EVKD! O kurwa, ginę, pano!
No nie gin zjebie.
Żyj, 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 jest okej, jest okej.
La la li la la la.
Jest to na cwaniaka, jest to cwaniaczy.
Da mi. Chyba nie dało mi.
Kto?
Dobra, luz. Nie da mi, nie da mi, da mi, nie da mi.
To ci nie da?
No, git, git, git. Koci miętki, koci miętki.
Dupy ty mi zaraz dasz.
O, ja wiem! Co ty mi dasz?
Stój, stój, weź działo niżej, weź działo niżej.
No już, już, już. Plecy bezeta?
Ktoś musiałby City zagrać, bo na to bez nas będzie jebać.
Eseta, eseta! Ole ci dał.
Seta, seta, seta!
Ty, bo on desant na mnie robi, ej!
Kurwa. Daj, przesuń się!
Pff, ja nic nie mogę zrobić, Józek.
Przesuń się! Nie!
On mi wypchnął.
Ja pierdolę, no.
Ale ta bezeta pestki daje, porąbane.
No, straszne.
Wypchałeś mnie, dziadu.
Ale to nie ja, to on mnie przepchnął.
Ale to nie cygan, tylko eseta.
No wiem, no wiem.
Przecież ja bym cię tyłem nigdy nie przepchnął.
No nie, właśnie spermiary nie ma, jest tylko jakaś wersja, kurde, z gościem, który śpiewa. Nie ma OG spermiary.
Szkoda, że nasz team jest obsrany. O.
No co jest z tym typem? Skajka jeszcze mi dał.
Szkoda, że nasz ST2 jest obsrany grać w grę, nie? I żaden tam nie był.
Dawidek, kurwa, coś ty mi tak najebał?